No cześć, witam Was na moim kanale Tarot Empatii, na czytaniach dla znaków Zodiaku na kwiecień. Czytania będę robił przy okazji, jakby przy użyciu tej talii, którą Wam ostatnio prezentowałem, Ostara Tarot. Ostara, czyli święto równonocy wiosennej, wikkańskie święto, neopogańskie. Pomyślałem, że z tej okazji przeczytam Wam fragment tej książki właśnie tutaj Ostara, poświęcony tej konkretnej tradycji, tak żeby wejść w klimat trochę. Okay. W czasie święta Ostara długość dnia i nocy są niemal równe. Słońce rośnie w siłę, a od tego momentu dni stają się dłuższe. Dzięki większej ilości światła i ciepła promieni słonecznych, które są wysyłane pod pewnym specyficznym kątem, Ziemia powoli budzi się do życia, począwszy od roślin zaczynających kiełkować spod powierzchni gruntu, przez drzewa wypuszczające zawiązki liści i kwiaty, wystrzeliwujące z pąków, aż po zwierzęta, które wychodzą ze stanu hibernacji albo zaczynają swój okres godowy. Nastaje czas odrodzenia i odnowienia, cykl życia rozpoczyna się od nowa. I tym akcentem właśnie zaczynamy te czytania. Tak jak powiedziałem, dla znaków Zodiaku chciałbym też w tym miejscu podziękować Wam za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje, lajki w górę, tak jakby całe wsparcie, które od Was dostaję. Działa to na mnie bardzo motywująco. I zapraszam Was do czytania dla Waszych znaków. Cześć. Przechodzimy teraz do części z rozkładem dla Strzelca. Czytanie odbędzie się oczywiście w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy teraz wiedzieć dla lepszego rozpoznania naszej sytuacji, przyszłych wpływów i możliwych decyzji, które będą miały wpływ, jeśli tak zdecydujemy, na nas i na nasze życie. Okay. Karta tła i od razu wielkie arkanum i to nie byle jakie, bo wisielec. Czyli takie Wymuszone zatrzymanie. Wymuszone, a może wybrane. To jest oczywiście bardzo subtelne, jak zdecydujemy. To jest takie zatrzymanie, które pomimo ogromnego dyskomfortu ma nam dać poczucie bezpieczeństwa. Zagwarantować dobrą decyzję. To jest energia z zewnątrz. Zobaczmy, jak to się będzie formułowało w czytaniu. W danym rozkładzie. W środku jest dziewiątka, czyli też zatrzymanie. Ale też izolacja. Tak? Obydwie karty mówią o izolacji. Więc wydaje się, że ten wisielec rzeczywiście ma tutaj wpływ, taki nawet formacyjny bym powiedział, na waszą sytuację. On jakby wymusza coś. Natomiast o ile tutaj mówimy o dyskomforcie, o tyle w przypadku dziewiątki pucharów jak najbardziej mówimy o komforcie, o poczuciu bezpieczeństwa, o takiej introwertycznej postawie, pewnym zamknięciu się w sobie dla dobra, dla pielęgnowania dobra, pielęgnowania szczęścia, komfortu, szukania tych przestrzeni takich relaksujących, może nawet jakichś autoterapeutycznych albo automedytacyjnych, w takiej intencji zadbania o siebie. Tak, to jest świadomość, że czasami można sobie już nic więcej sobie nie możesz dać poza tym komfortem, poza tym szczęściem, poza tym spełnieniem, które też wynika ze spokoju. Spokoju, jaki można dać samemu sobie. To ciekawe, że to, co wychodzi wam naprzeciw, to, co się z wami krzyżuje, to jest energia księżyca. To jest ciekawe, bo księżyc jako taka karta introwertyzmu, też spokoju, marzeń, podążania jakby w głąb siebie, wydawałoby się mogło, że jest energią, która powinna wam sprzyjać właśnie też takiemu wycofaniu. Natomiast on jako tutaj pewna przeciwność i poniekąd też taki łącznik między światem wewnętrznym wisielca i światem wewnętrznym dziewiątki kielichów, on tutaj sugeruje, że być może powodem tego albo skutkiem, nawet efektem tego pewnego wyalienowania się z rzeczywistości może być zatracenie tej takiej sprawczości, tego, wiecie, tego dotyku rzeczywistości taka, jaka ona jest. Takiej wewnętrznej zgody na to, że nie uciekam przed problemami, nie uciekam przed zdarzeniami, nie uciekam też przed tą niewygodną interpretacją, niewygodnymi myślami, pomysłami, interpretacjami mnie, siebie i innych.
mojej sytuacji, w ten świat marzeń, w ten świat takich marzeń, które potrafią być bardzo zgubne, bardzo piękne, bardzo tajemnicze, ale też często nie dającej wiele więcej od samego wrażenia, od takiej impresyjności chwili. To jest ewidentnie wychodzi wam naprzeciw, a więc istnieje groźba, że ten odpoczynek, ta autorefleksja nie zostanie zużytkowana do głębszej analizy, nie zostanie jakby zaprzęgnięta dla waszego dobra, tylko może mieć pewną formę ucieczkową. Tutaj przyjąć jako odejście właśnie od tej racjonalności, jako odejście od tej świadomości, że pasywność, bierność, introwersja jest częścią życia. Tak naprawdę każdego człowieka, ale tylko jego częścią. I można popaść tutaj w takie wrażenie, istnieje taka groźba wpadnięcia w taką pułapkę, że to jest wszystko, co mam, tak? Że to, co jest na zewnątrz, mnie nie interesuje. No, nie do końca jest to prawda. Zobaczcie, przecież tutaj u podłoża waszego czytania, a więc tego, co jakby leży u podłoża całej sytuacji, w waszej świadomości jest zainteresowanie tym światem zewnętrznym, tą energią stricte ziemską, czyli tą, która wam pozwoli się realizować w kontaktach z innymi ludźmi, w kontaktach z wyzwaniami, jakie stawia przed wami każdy kolejny dzień, także obowiązkami, jak najbardziej. Jest w was ten potencjał do zainteresowania się tym, do spełnienia się tym, do bycia szczęśliwym właśnie w ramach tej energii. Jak najbardziej przyziemnej, zupełnie nie księżycowej, tak, nie magicznej. <laughs> Chociaż tutaj ta myszka jest trochę jakby wyjęta z jakiejś ilustracji dla książki dla dzieci, ale spójrzcie, jakie to jest zupełnie inna energia, tak? Tutaj mamy zachłyśnięcie się w tym miejscu, w którym jesteś, tą rzeczywistością, jaka ona jest. A tutaj jest zupełnie patrzenie gdzieś indziej. Nie bycie tu i teraz, tylko bycie w jakichś innych krainach, w jakichś innych przestrzeniach. Wewnątrz mnie czy na zewnątrz mnie, tutaj nie ma znaczenia, bo chodzi o to, że po prostu nie jesteś sobą, nie jesteś blisko siebie, tak naprawdę. Pomimo tego, że cała się oddałaś tym swoim emocjom, własnym pragnieniom i marzeniom, które też są częścią ciebie. Ale tą, która nie realizuje się właśnie na tej płaszczyźnie asa monet. Ten as monet tutaj u podłoży czytania, on mówi właśnie o tym, co jest ważne. On mówi o tym, co uziemia, co ciebie uziemi, jeśli Jeśli nie poddasz się tej energii wycofania, tak bym ją nazwał. Ciekawi mnie, że tutaj mamy jako energię z zewnątrz tego wisielca. Ciekawi mnie to jest, dlaczego, bo to jest silna energia, która dodatkowo wpływa na was też przez kolejną silną energię, czyli przez księżyc. Co to takiego może być? Czy to jest jakaś niewygodna sytuacja, jakiś dyskomfort, którego doświadczacie w waszym życiu codziennym? Coś bardzo trudnego, z czym trudno jest wam sobie poradzić. I stąd taka ucieczkowość. W przyszłości mamy Króla Mieczy, czyli wydaje mi się, że kolejną trudną sytuację, trudną postawę waszą albo bardziej może nawet kogoś z zewnątrz. To był ktoś, tak mi się wydaje, albo to było wydarzenie, które postawiło was niejako w obliczu takiej trudnej oceny, takiej agresywnej nawet oceny, która była niewygodna, która była jakby wprowadzała was taki dyskomfort, wyrzuciła was z poczucia bezpieczeństwa, z poczucia być może nawet poczucia własnej wartości. Tak mogło być. I to jakby spowodowało ten regres i to wycofanie. Tak mi się wydaje. To był też ktoś, kto stawiał wam wyzwania. I ja nie jestem pewien, czy wy tym wyzwaniom nie sprostaliście, czy może w ogóle nie próbowaliście im sprostać. Wycofaliście się już na samym początku po to, żeby się nie rozczarować, może z braku zainteresowania tą propozycją, która tutaj weszła, albo po prostu awersją dla pewnej postawy, która wam nie pasowała, która być może była zbyt logiczna albo pseudologiczna, być może była zbyt oceniająca. Nie widzę tutaj też porozumienia między tym, co jest między tym królem mieczy, a tym, co jest podłożem czytaniem, czyli tym asem monet, który mówi o potencjale i o pragnieniu wzrostu. Nie widzę tutaj połączenia, czyli być może ten komentarz z zewnątrz nie dotyczył waszych wewnętrznych pragnień, waszych wewnętrznych potrzeb. I dlatego został odrzucony, chociaż miał na was wpływ. Zobaczcie, co jest w waszej świadomości. Kolejny wielki arkanum, tym razem diabeł i też kolejny trudny arkanum. Bardzo podoba mi się jakby to, jak ten diabeł, jak ta karta, jak to został tutaj ten archetyp przedstawiony w tej talii, bo zobaczcie, że on jest kompletnie fascynującą postacią, ale totalnie dziwaczną. To jest coś, czego tak naprawdę nie ma. Coś, co nie istnieje, a jednak jest fascynujące, a jednak jest potężne, a jednak przyciąga do siebie. Wydaje mi się, że ta karta, że te trzy karty razem One i to, że to są wielkie arkana, i to, że to są trudne energie, które bardzo często mówią o zabieraniu takiej przestrzeni aktywności i przestrzeni komfortu, zdrowego komfortu. Wydaje mi się, że może być tak, że w tym momencie, w którym jesteście, tak naprawdę za bardzo nie macie w sobie nie potencjału, bo potencjał macie, ale siły, efektywności, zdolności, aby tym energią nie ulec. Tej energii jakby, która będzie was poniekąd zawłaszczała, być może jest to resentyment, może to jest też smutek, może być to rozczarowanie, albo też takie właśnie myślenie nierealistyczne, tak? Księżyc nie musi oznaczać tylko marzeń, ucieczki w świat marzeń. On może mówić też o pewnych nierealistycznych oczekiwaniach. Tak samo jak Król Mieczy, który też mógł przed wami stawić nierealistyczne oczekiwania. I wydaje mi się, że gdzieś musicie chyba odrobić tą lekcję. Tak? To jest zadanie do odrobienia przed wami. Jakby przejść przez ten etap może samorozczarowania, może jakiegoś, słuchajcie, nawet powiedziałbym, samozniesmaczenia na swój temat. Że potrzebujecie po prostu przez to przejść, zareagować. Być może, tak mi się to kojarzy trochę, w kontekście tego diabła, tym sztucznym komfortem, na siłę sobie wyprodukowanym, żeby tylko się poczuć bezpiecznie. Potrzebujecie to przeżyć, żeby być może zobaczyć, że to wam nie da szczęścia. Że być może tak naprawdę to wasze niezadowolenie z siebie jest nieadekwatne. Nie ma takiej potrzeby aż tak mocno się oceniać, bo jeśli na przykład zadania, które przed wami stanęły, były nieadekwatne, niedopasowane do was, nie współgrały z wami, albo być może były nierealistyczne, to co powiedziałem, to nie ma sensu tak bardzo się z tym utożsamiać, z tym jak to się stało, z tym co się wydarzyło, jak wy na to zareagowaliście. W przyszłości mamy umiarkowanie, czyli ja mam takie poczucie, że to jest pierwsza energia wielkich arkan, których jest tu multum po prostu w tym czytaniu, która jest pozytywna, która wychodzi wam z jakąś pomoc, z próbą pomocy. I co tutaj mówi to umiarkowanie na tej pozycji wpływów z przyszłości? Tak, to, co ma nadejść, to, co ma na was oddziaływać. Ona mówi o tym, że powoli, krok po kroku zaczniecie integrować w sobie te wszystkie silne zdarzenia, które miały miejsce, te, które wyście wygenerowali, bo ja nie mam jakby wątpliwości, że część tych wielkich arkan tutaj, być może nawet sam diabeł, to będzie energia, którą wy wykreujecie.
Bardziej bądź mniej świadomie, ale wydaje mi się, że z pewną taką wielką chęcią. Tak, tutaj zacznijcie sobie z tego zdawać sprawę i zacznijcie sobie z tego zdawać sprawę, że jeśli jesteście w stanie działać na takich wysokich wibracjach jak diabeł, to możecie też spróbować zrobić coś, co będzie bardziej uzdrawiające. Natomiast ta karta, no to jest umiarkowanie, więc tutaj jakby nie mamy złudzeń. Ta karta mówi o tym, że pewne rzeczy potrzebują swojego czasu, pewne rzeczy potrzebują się uleżyć i to, co też powiedziałem wcześniej, pewne etapy trzeba po prostu krok po kroku przejść. No i wy to oczywiście zrobicie. Zobaczymy, jak siebie widzicie w tej sytuacji, jako głupca. Czyli tak jak powtórzyłem tutaj wcześniej, zbyt silna, zbyt mocno oceniające spojrzenie na siebie, tak? Takie podsumowanie siebie. Jako kogoś, kto nie miał szans na sukces, tak? Ta karta mówi o absolutnie nieudanych planach. To jest zapowiedź nieudanych planów. W takim właśnie bardziej niesprzyjającym kontekście. A dla mnie ta karta mówi o tym, że wy nawet nie wierzycie, nawet nie macie tej wiary podstawowej, że w ogóle mogło wam się udać, że brakuje tutaj, te karty dookoła o tym mówią, tego, wiecie, tej takiej pozytywnej naiwności głupca, że czemu nie, że spróbuję, że to samo w sobie jest fascynacją. Zasugerowałbym takie nawet powiedzenie, że trochę brakuje wam fascynacji sobą samym, tym, kim jesteście, w takim pozytywnym aspekcie, a nie w tym aspekcie księżycowo-diabelskim, tak? Albo w tym aspekcie takim automęczennictwa, tylko właśnie w tym aspekcie asa monet, tak? Że mam w sobie talent, który z jakiegoś powodu, do którego się dystansuję. Być może jest po prostu dla mnie trudne pogodzić się z tym, że pewne rzeczy wymagają pracy i czasu. I przez pewien okres czasu będę miał tylko wydatki, będę miał tylko musiał inwestować w tą sytuację i dawać z siebie, a zwrotne informacje przyjdą z opóźnieniem, te pozytywne informacje, na które czekam. Jak widzą was inni, jako as mieczy. Dla mnie tutaj as mieczy mówi o takiej ostrej krytyce. Tutaj w tym wypadku jest to skierowane w waszą stronę. To jest ta karta, to jest zdolność jakby do takiego, wiecie, jakby roztrzaskiwania czy rozcinania ostrzem rzeczywistości. Nie ma miejsca na żadne subtelności, nie ma miejsca na grę świateł, na dostrzeganie szarości, niejednoznaczności, Też dostrzeganie tego, że pewne sądy są subiektywne. Nie, as mieczy wie jak jest. I czasami taka energia jest potrzebna, ale wydaje mi się, że tutaj jest jakby ten element właśnie też tego, że zbyt radykalna samoocena, negatywna, która być może wam się wydaje obiektywną, was tak naprawdę przyblokowała. Zobaczcie, że trochę tak jakbyście tutaj byli ściśnięci między dwa miecze. Tutaj mamy króla mieczy, który zamyka ten cały dwór mieczy, i mamy asa mieczy, który go rozpoczyna. Tak jak mówię, nie ma tutaj żadnego miejsca, nie ma tu żadnej wolnej przestrzeni, bo ta krytyka, bo ta ocena, ta konkretna waszej sytuacji jest tak bardzo dominująca, za bardzo. Żeby wykreować sobie jednak wolną przestrzeń, wy potrzebujecie coś przepracować. Wydaje mi się, że potrzebujecie coś uwolnić, z czegoś zrezygnować. I tym czymś może być pewna taka, wiecie, takie poczucie być może, że ja muszę cierpieć. Że ja tutaj muszę naprawdę bardzo mocno, głęboko cierpieć albo płacić za jakieś swoje winy, za jakieś być może niewykorzystane szanse, bo to jest część sprawiedliwości. As mieczy nie zawsze mówi o sprawiedliwości. Wydaje mi się, że ani król mieczy, wydaje mi się, że w tym momencie tutaj nie mówi, tylko o silnej opinii. Nadzieja i obawa, tutaj jest nadzieja. Ja myślę, że ta nadzieja, ona, to jest, zobaczcie, znowu wielkie arkanum, ale ja uważam, że ono znowu jest, to jest taka trochę nadzieja naiwna. Tak? To, co wam powiedziałem, że wy za wiele oczekujecie od siebie, przez co tak naprawdę nie jesteście w stanie temu sprostać i przez co tak naprawdę nie robicie nic. Bo gdybyście chcieli od siebie mniej, obniżyli sobie tą poprzeczkę, to mielibyście szansę na sukces. A ponieważ chcecie zbyt wiele i dla mnie ta siła tutaj o tym właśnie mówi, to jest taka siła, ta karta mówi o tym, że jesteśmy w stanie poskromić każdą sytuację dzięki takiej absolutnej samokontroli, dzięki takim przekierowaniu naszej woli na nasze działania. To jest energia, którą ludzie doświadczają czasami, tak? To jest też taka energia, którą trzeba bardzo mocno ćwiczyć, bardzo długotrwale. Ona mi się kojarzy bardzo mocno z jakimiś, wiecie, mnichami buddyjskimi, którzy ciągle jakby pracują nad swoją świadomością i właśnie nad tą autokontrolą. W pewnym sensie i w pewnym aspekcie nie uważam, że siła mówi o czymś, co jest naturalne dla ludzi, bo taka absolutna samokontrola jest po prostu niemożliwa. My jakby jesteśmy zbyt skomplikowanymi istotami, żeby po prostu wierzyć w to, że można od początku do końca siebie kontrolować. To jest wasza nadzieja, wy na to liczycie.
I tak jak mówię, to też może być część problemu. Zobaczmy, jaka jest rada na sam koniec. Spójrzcie, jak to się ładnie tutaj ułożyło, nie? Trójka monet. Trójka monet, który mówi pracuj krok po kroku. Powoli, nie spiesz się, tak? To jest znowu takie działanie, które jest skuteczne, ale powolne. I tutaj w tym miejscu łączy się z tym też przesłaniem umiarkowania. Dłużej niż być może byś chciał, mniej spektakularnie, tak? Mniej pięknie, bez obietnicy natychmiastowej gratyfikacji, która jest sztuczną obietnicą, bez twardej oceny. Po prostu kształtuj tą rzeczywistość w oparciu nie tyle o własne ideały, ale o własne wartości na takim głębokim, podstawowym poziomie i o potrzeby. Potrzeby bezpieczeństwa, potrzeby wzięcia kontroli, wzięcia odpowiedzialności. Wzięcie odpowiedzialności także za swoje życie może być także naszą potrzebą, może być także naszym pragnieniem, nawet zwłaszcza jeśli tak się układa nasze życie, że mamy z tym problem. I mam wrażenie, że ta trójka monet tutaj na samym końcu, która mówi o mocnym zaangażowaniu w to, co jest tu i teraz, w zadanie, jakie sobie sami wybraliśmy, albo jakie po prostu jako pojawiło się w naszym życiu jako lekcja, którą musimy odrobić, a więc jako lekcja, która jest nam potrzebna, jest tutaj tym podstawowym przesłaniem i tą odpowiedzią na te wielkie arkana wszystkie. Odrzuć od siebie te wielkie energie, jakby zdystansuj się do nich, zobacz, że tak naprawdę jesteś o wiele niżej i dopiero krok po kroku zacznij budować tą swoją rzeczywistość od takich małych zadań, podstawowych aspiracji i realistycznych aspiracji. Tak? Trójka oczywiście monet, ona mówi o takiej pracy na poziomie mistrzowskim, ale ja tutaj interpretuję to właśnie jako zapowiedź, tak? Jako taką obietnicę, że jeśli będziesz szedł, będziesz podążać za głosem zdrowego rozsądku, a nie chorej ambicji. Jeśli będziesz podążać też za własnymi umiejętnościami, za tym, co mogę, co jest możliwe i z pełną świadomością własnych ograniczeń, to tak, to uzyskasz więcej niż masz w tym momencie. Być może mniej niż naprawdę, niż tutaj, mniej niż te karty ci tutaj obiecują, ale więcej niż masz w tym momencie, tak? I na pewno na tym warto się w tym momencie skupić i właśnie na koniec myślę, że tutaj z tymi kartami was zostawię. Bo to jest to przesłanie dla was z tego konkretnego rozkładu na ten moment.
Okej, mam nadzieję, że to czytanie z Wami rezonowało. Jeśli tak jest, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Możecie też oczywiście zostawić lajka pod filmem i jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam do jego subskrybowania i do usłyszenia następnym razem. Cześć!